Siemano ludziska, ja jestem EruEurano, a to jest kolejny odcinek z Dishonored. Jest to chyba już 10. odcinek, chyba tak. Nawet nie wiem, prowadzę serię, a nawet nie wiem, który odcinek, super, nie? <laughs> Dobra, skończyliśmy tutaj w tej łaźni, czy jak to tam się zwie. I tak, powiem wam, że tutaj nie potrzebowaliśmy klucza, żeby wejść do tego, żeby tam go zabić, tego Pendletona. Mogliśmy wejść tutaj, dopiero zauważyłem. Dobra. Mamy zabić tego drugiego brata. Jednego zabiliśmy, więc został jeszcze jeden nam. I tak, ja wolę to robić po cichu, bo jest tutaj ich strasznie dużo. Tylko nie wiem, czy mi się uda. Jak coś, to mamy zapis, to możemy sobie wrócić do poprzedniego zapisu. Tak, zajebiście. Oni już to sobie idą. A my co? A my tędy jakoś może przejdziemy? On mnie nie zobaczy? Okej.
Spread out. There's been word of a details yet.
Co on tam gada? Cicho tam. Nie, da się jednak przejść, okej. Chyba mnie nie zobaczą, mam nadzieję. Tam jest Emily, tam jest złoty pokój, tak? Tu. Dobra, może jakoś nam się uda to przejść. Tam stoi przed wejściem strażnik. Okej. Dobra, jesteśmy w jakimś pokoju dziwnym. Tutaj się palą szisze, widzę. Okej, same się palą, dobra. Nie wnikam. Nie, ja nie chciałem pod stół.
Something's going on.
Co to było? Nie wiem.
Everyone fan out. Keep your eyes open.
Papierosy czy coś? A, tutaj coś leży? Tak. On coś mówił, że co? Że coś tu nie gra?
Think you'll get your own squad after what happened last night? Never doubt.
Wszystko gra, cicho tam siedź. I ja bym przed balkonem jakoś, tylko tutaj jakiś następny stoi. Przez balkon bym... Oho. Przez balkon bym wszedł, bo tam nie da rady tego, wątpię, żebym tam mógł przejść przez korytarz normalnie. Okej, on się teraz odwrócił. Więc my sobie użyjemy tego. Zrobimy tak i zrobimy tak.
No właśnie. Tylko mi nie spadnij, proszę cię. No. Okej. O god, tutaj stoi jakiś.
Who do you want me to be tonight, Lord Pendleton?
Co?
Anyone you want. The High Overseer, for all I care.
Pijany jest?
Some of my friends say I look like Lady Boyle.
Really? That lucky trollop. If I found those crystal deposits on my estate, I'd be throwing
Okej. To tak, najpierw uciszymy może kobietę, bo ona się będzie darła. I zrobimy to tak.
the Lord Regent's favor too, instead of begging for money from my cousins.
I didn't mean to upset you.
Już nagadałaś się?
Wait.
Cicho tam. I my sobie po cichu wejdziemy. I sobie ich zabijemy. Dobra, szybciej, szybciej.
Who are you? Why are you...
Mam nadzieję, że nikt nie usłyszał, bo mnie wkurzy to. Fuck. Okej, mamy coś? Ograb. O, jest. Chciałem powiedzieć 100 dolarów. Dobra, to już wychodzimy stąd i ja idę do Emily.
Could the city get any worse? Yes, of course.
W takim razie. I też po cichu. Po cichutku. I tak, zmienię sobie na to i sobie napijemy się eliksiru. O tak. Okej.
Seen any more big rat swarms?
Please, not now.
Odwrócił się, dobra. Jak się migami, to... Migamy? Migamy, tak. To taki dziwny, spowolniony czas jest taki. Nie widziałeś mnie. Idziemy do Emily pomału. Kurde, i tutaj też są. Kurde. Ja pierdzielę. Normalnie balansuję na granicy życia. Mam nadzieję, że nas nie zobaczą.
Okej. Ręce mi się trzęsą. Ale dobra. Nie, tutaj chyba nie. Nie, tam jest wyjście stąd. Na główny hall chyba. Pozamykam sobie drzwi. A, tu już byliśmy, dobra, w poprzednim odcinku. Więc idziemy do Emily. U.
Did you hear what that little girl did?
No, she's cute. Amy or Emily or something.
She tried to escape.
Coś tu może być, ale wolę nie ryzykować nic.
Somehow.
Dobra, jakiś obraz? Mhm. Sprawdzam, czasami są obrazy na ścianach i można je zabrać, ale widzę, że nie da rady tego. Dobra, możemy się chyba już przestać chować. Tu nic więcej nie ma? O, tu coś... O, jest. Eliksiry. O, nawet dwa, super. Dostawa eliksirów. Okej. Tu nic nigdzie nie ma? Chyba nie. Dobra, witam.
The door is locked. Unlock it so we can get away from this place.
Już mamy klucz przecież.
This place is on the river, so you must have come by boat. I'll wait for you near the boat. I remember the way. Don't worry about me.
Jaka odważna, sama pójdzie, wszystko sama zrobi. Mhm. Ale dobra, mamy cel uratowany. Jeszcze sobie wejdę w... Aha, dobra, mamy się spotkać się z Emily i Samuelem przy łódce. Okej. Aha, to mamy główną misję, tylko wrócić do Emily, okej. Mamy 1200 monet, zobaczmy jeszcze moce. Ile mamy run w ogóle, bo nawet nie mam pojęcia. Masz 7 runów, dobra, okej. Przypiszemy sobie to potem. Jednak, to jeszcze jeden run mi potrzebny. To okej, idziemy dalej. Dzielnica destylarni. Aha, okej.
Have you seen him? The handsome one with the beautiful dark eyes.
Dobry. What you doing?
I just want to tell him I'm doing my part. Yes, Granny Rags is doing her part.
Dobra, se zjem to.
Tell it's good to see you again, dear.
Babunia Łach, okej.
But don't dally, or that young girl might.
Jak ktoś nie pamięta, to dostaliśmy od niej na początku... Nie wiem dokładnie w którym odcinku, ale w którymś tam dostaliśmy od niej chyba 3 runy? Chyba tak. Więc spoko babka, nie? Dobra. I to jest iść, tam jest ten. Dobra, to ja sobie pójdę tędy. Bo tam jest za dużo strażników. Niestety.
Co tam było? Coś tam o szyk... Nie wiem, nie czytam tego. Dobra, okej, idziemy dalej. Tu już chyba nikogo nie będzie. Tutaj powinien być ten, co nam sprzedaje te. Ale go nie widzę. Tu możemy wejść? Aha. Nie wiem. Zrobimy kiedy indziej, bo nie wiem, o co chodzi. Fuck, jakieś... O, co tu leży? A, jednak było tutaj warto wejść. Tak miałem powiedzieć, po co ja tu weszłem, nie? Dobra, ale fuck, leży jakieś tutaj. God. Dobra, idziemy dalej. Nie stoimy w miejscu. Tu coś jest? Chyba nie raczej. Dobry. No dobra, idziemy dalej. Uuu. Mamy tu coś? Nie. Okej. To jest otwarta brama, widzicie to? Co to? O fuck, żygają. Eee. Dlaczego w grach musi wszystko żygać? Ja się pytam. Jak nie w DMC nam żygał ten... Wiecie kto? Już nie pamiętam, jak się nawet nazywał. Chyba tutaj wejdę, może coś tutaj jest? Oh fuck! <laughs> Okej. To nie, tam dziękuję, tam nie idę. No kurde! Żarty? Ja nawet nie chcę was dotykać. Dziękuję. Do widzenia. Ja se wolę uciąć od was. Uciec. Niż z wami jakiś mieć kontakt. Dobra, jesteśmy tutaj przy łódce już. Okej, ja sobie jeszcze napiję się eliksiru. To jest T. Zawsze zapomnę to sterowanie. Dobra. Emily?
Samuel's taking us to a pub. He said there are dead people in the river.
No, ja bym nie wiedział.
Ready to go back, Corvo? You made short work of things. Get in.
Dobra, to wracamy do pubu.
Okej, podsumowanie misji. Tak, jakbym wiedział. Chciałem właśnie zobaczyć od razu te obrazy Sokołowa. Niestety nie zabraliśmy ani jednego. Nawet nie mam pojęcia, gdzie one były. I poziom chaosu wysoki. Dlaczego wysoki? No przecież ja tak aż tak dużo nie zabiłem. Nie no, zabici dużo. Nawet cywila jednego zabiłem. Nie zabiłem, ja uśpiłem jednego. Dziwne. Dobra. No to dalej.
So you did the business, did you, Corvo?
Tak.
I'm not one to speak against my betters, mind you, but if anybody ever deserved their fate, it was those Pendletons.
What business are you talking about?
Oh, grown-up business, girl. I mean, your ladyship. Forgive me.
No.
It's okay. I heard a lot of grown-up business at the Golden Cat.
Oh, I should concentrate on piloting this boat.
Tak, właśnie. Aha, wszyscy się zebrali powitać <laughs> Emily.
Young Lady Emily, I'm Callista. I'll be caring for you and schooling you while you're with us.
Pleased to meet you.
As am I. Would you like to see your room in the tower?
Can I see it?
Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the Hound Pits.
Good. I think I'll like it here. I'll go with Callista, Corvo. I'll see you later.
Na razie.
You do not fail to impress. Armed with a blade, you've changed the course of the city forever. And with the Pendleton twins gone, our own Lord Pendleton will assume their votes in Parliament. In one night, you've done more than most men do in a lifetime. I need to speak to you soon. But for now, Lord Pendleton requests your attention.
Okej. Mamy znaleźć Lorda Pendletona? Aha, tam jest, okej. Zobaczmy najpierw, czy jakieś runy są, czy coś. I te serce. Nie ma nic niestety. No dobra, o tutaj mamy coś leży już. To wolę. Zawsze coś tutaj znajdę. <laughs> Jak się zaczyna... Znaczy, jak się opuści lokację daną i przyjdzie następną, to coś zawsze jest. Dlatego sprawdzam, czy są runy. Okej.
I było trzech tych pendletonów? No jest podobny też do nich. Chyba tak.
Corvo, the Loyalist conspiracy thanks you for your work. I don't know if I can. My own brothers.
We never believed that you killed the Empress. It made much more sense that the Royal Spy Master, now the Lord Regent, was behind it, aided by some of his key allies. We spent a lot of money and exposed ourselves to great risk in getting you out of prison. But we did it because we believe that you're the one that can make the difference.
Oh, and Havelock's looking for you.
Następny ktoś mnie szuka. Zaraz zdążę. Gdzie jest to serce? Serce ja chciałem. Serce. Nie, nic nie ma jednak. Dobra, to nawet ja to sobie wszystko schowam. To chyba było pod klawiszem F? Tak. Jest ten może chłop, co nam sprzedaje te rzeczy? Chętnie bym coś kupił od niego. Jest. O, tu coś mamy. Nie, coś jest? Chyba nie. Dobra. Dobry.
Ask me for any gear you need.
Tak, pokaż mi narzędzia tam swoje, czy co tam. I tak, bełty mamy prawie wszystkie, ale sobie to kupię do pełna. Usypiające Solux, ale szkoda mi pieniędzy, może coś ulepszymy. Co tu ulepszyć? Co tu ulepszyć? Może to sobie ulepszę. Tak. Będziemy mieć więcej miejsca na ten. Na założenie kościelnych amuletów. Co jeszcze? Nowy jelc. Mhm. Co jeszcze? To mi niepotrzebne raczej. Strasznie wszystko drogie, nie wiem skąd można wziąć tutaj tyle pieniędzy. Ale okej. Dobra, na razie stąd wyjdźmy. Jeszcze potem się wrócę i... O, tutaj coś jest. Trochę się jeszcze pozbiera tutaj na tej lokacji. I chciałem zobaczyć te kościelne amulety jeszcze. Właśnie, teraz mamy tutaj odblokowane, zobaczcie. I tak, młynek. Nieco szybciej mieczem wymachujemy. Płaczki do mniej, nieco mniejsze obrażenie. To może założę, zaraz zobaczymy.
To tak, wolę chyba założyć regenerację many, po prostu się będzie szybciej regenerować. Dobra, idziemy do tego, jak tam się nazywa. Herlock i Martin, czy jakoś tam.
Supplies of Sokolov's elixir reached a critical low point.
O, mamy tutaj żercie. A tu też chleb.
Ordinary citizens will be limited to purchasing half a dose per day.
Mhm. Coś jeszcze tutaj schowanego? Hello. Mhm.
Attention! Your first responsibility is to the city's health.
Pieniążki. Dobra.
All right, my friend. Martin's devised our next move. There's a footnote in Campbell's journal that tells us the Lord Regent's mistress sat for a portrait with Sokolov, the painter and royal physician. He'll be able to give us her name. Sokolov lives on Kaldwin's Bridge about half the time, out over the river. The catch is that I'm afraid you've got to head out right away while Sokolov is at his apartment on the bridge. Samuel can get you close to the bridge, but you'll have to find Sokolov. Bring him back here intact, and it'll enable us to make our next move. I can't believe what you've done so far. Escaping from Coldridge, taking down the High Overseer, recovering Emily. You make this old military man proud. That's it then.
Okej, mamy... Mhm. Mamy... Tak, to są White Acid, ale mamy w ogóle tak ogólnie... Chyba. Porwać Sokołowa. Właśnie te obrazy, co znajdowaliśmy jego. Tak patrzę, czy to coś jest, czy nie ma. Do Samuela mamy teraz iść, ale nie chciałbym. O, ile pieniędzy. Dobra. Mamy iść do Samuela.
Attention! Please report unidentified or suspicious river traffic to the City Watch.
Niedobrze. To jest bardzo niedobrze. Bo to oznacza, że będzie następna misja. O. Dobra, to idziemy do tego Samuela. Dobry. <laughs> I tyle. Jeszcze trochę poszukam, może coś znajdę. Talerz. Mhm. Dobra. Jeszcze tutaj zajrzyjmy. Pieniążki następne, ok. Trochę nazbieram tego, żeby było... Chcę dokupić więcej tych amunicji i tak dalej. Przygotować się jakoś na misję następną. Więc połażę chwilę. Tak, pokoje Carvo. Mhm. Ja bym kurde nie wiedział.
Dobra. I jeszcze może pójdziemy do Emily, tylko gdzie ona miała pokój?
Attention, please report lights or strange noises emanating from evacuated districts.
Chyba tutaj na górze. Tak, tylko trzeba jakoś tam dziwnie przejść. Tędy chyba, o tak właśnie. Tylko nie wiem, czy tu Emily będzie teraz. Coś tu leży? Nie.
Christa,
Dobra.
I don't want to look around right now.
Cześć.
Of course. We can give you the tour later, when you've rested.
I was wondering, do you think my mother is really dead?
Tak, pierwsze co to patrzę, co jest w pokoju.
I saw her get stabbed, but maybe she was still alive and got better.
Dobra.
Is that possible?
I'm sorry, Emily. But no, she did not survive.
Oh. Did you go to her funeral? Was it fancy and beautiful?
A train of carriages rode through the city. It was very beautiful. Flowers everywhere. And thousands of people wept because they will miss her.
I wish I could have seen it.
I'm sorry, dear. I've been planning for Emily.
Smutne.
Lesson plans are together. A schedule is prepared.
To dobrze.
We will make life as normal.
I mean, this place isn't as pretty as the Golden Cat, but I like it better anyway.
Dobra. Nie, tu nic nie będzie raczej. Dobra, to idziemy do Samuela, nie przedłużajmy. I my zeskoczymy na bańkę. Juuu, yeah. Super, zabiłem się. <laughs> Okej. <laughs> Oh my god, nie wyszło mi. <laughs> Sorry za to. <laughs> Zapisało nas tutaj, okej, dobra. Do tego Samuela pójdę. Normalnie już. A, jeszcze mieliśmy iść do tego. Zaraz zobaczę, jak ma na imię, bo nawet nie wiem. Piero, okej.
Ask me for any gear you need.
Dobra, pokazuj, co tam masz. Kupimy tak. Te bełty może bym kupił. Tak, kupmy. Kupmy wszystkie. Granaty. Nie, nie używam. I jeszcze mamy 600 monet, więc sobie ulepszę coś. Coś tu lepszy, co tu ulepszyć? Optyki nie potrzebuję, celność kusza, zasięg kuszy, przeładowanie szybsze.
To se kupię. Dobra. Niepotrzebnie wyszłem, jeszcze mogłem kupić trochę tych bełtów, jak skoro ulepszyłem.
Ask me for any gear you.
Musi to samo mówić, co mówisz co przed chwilą? Bełty. 30 możemy mieć, ok. Dobra, bo te bełty są ciche, więc wolę bełty niż pociski. No i dobra. I to tyle, jeżeli chodzi o zakupy. Idziemy teraz do Samuela. O, aż wstał. Mhm. No cześć, siema. I tak, jest zachód słońca. Chyba. I tu je zakończymy, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na mojego Facebooka, Twitcha i tyle. Na Facebooku macie teraz rozpiskę cotygodniową, co na moim kanale będzie się działo i kiedy i o której godzinie. Na Twitchu live'a będę może robił z DMC, będę przechodził jeszcze raz misje, które przeszłem, bo chcę odblokować wszystkie te dusze i te znajdźki wszystkie i te pokoje tajemne. Zresztą to powiem jeszcze w odcinku, gdy nagram DMC. I tyle. Więc jeszcze raz dzięki. Widzimy się w kolejnym odcinku z DMC lub Dishonored, w ogóle wszystko. I to wszystko. Dobra, więc trzymajcie się, no i cześć, papa.